W czwartek, dwudziestego piątego lutego, odbyła się siódma sesja Rady Miejskiej, na której między innymi podjęto uchwały dotyczące szkół podstawowych, gimnazjów, utworzenia Biura Promocji Ziemi Powiatu Wolsztyńskiego czy likwidacji Ośrodka Sportu i Rekreacji.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku został sporządzony zgodnie z przebiegiem sesji, jest do wglądu radnych na stole prezydialnym. Proszę Państwa, Państwo otrzymaliście wszyscy wspomnienia w drodze przetargu ustnego nieograniczeniu nieruchomości zabudowanej.
Po uchwaleniu porządku obrad zatwierdzono plan pracy Rady Miejskiej do końca roku.
Czy są jakieś uwagi do dzisiejszego porządku?
Między innymi w marcu nastąpi zatwierdzenie budżetu na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, w czerwcu będzie przedstawiony program dotyczący budownictwa komunalnego, a we wrześniu radni będą się zajmować zagospodarowaniem przestrzennym miasta i gminy.
Skoro nie ma uwag do przegłosowania, to w związku z tym przegłosujemy, w pierwszej kolejności głosujemy wniosek pana radnego Strąka odnośnie zdjęcia tego punktu z porządku obrad. Kto z pań i panów radnych jest za zdjęciem punktu porządku obrad?
Komisja rewizyjna natomiast po analizie wykonania budżetu za rok ubiegły w maju zajmie się analizą umowy dzierżawy obiektu restauracyjno-hotelowego Wolsztyn, w październiku działalnością Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej.
Ja Ja już odpowiem po prostu, w poniedziałek było to w celowości likwidacja, dziś jest likwidacja.
W programie sesji uwzględniono również sprawę utworzenia Biura Promocji Ziem Powiatu Wolsztyńskiego, które zajmie się promocją walorów turystycznych oraz historii ziemi wolsztyńskiej, promocją gospodarczą oraz nawiązaniem kontaktów zagranicznych.
Głosujemy do przegłosowania w całości. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem porządku obrad proponowanej wersji, proszę o podniesienie ręki. Prezydium w sprawie, aby wszystkie, wszyscy radni, którzy mają jakieś propozycje co do tematów na poszczególne miesiące, zgłaszali to w biurze Rady.
Zakłada się roczny koszt utrzymania biura na sto tysięcy złotych. W wyniku wstępnych porozumień ustalono procentowy udział finansowy zainteresowanych stron.
Jest które można tutaj w poszczególnych miesiącach rozszerzać lub zmieniać.
To znaczy dwie szóste pokryje starostwo powiatowe, dwie szóste gmina Wolsztyn, a po jednej szóstej gmina Przemęt oraz gmina Siedlec.
Proszę bardzo, kto radny chciałby zabrać głos w tej sprawie?
Podjęto również uchwałę w sprawie likwidacji Ośrodka Sportu i Rekreacji w Wolsztynie. Z dniem pierwszego marca majątek przekazuje się Zakładowi Gospodarki Mieszkaniowej.
Dziękuję bardzo. Czy są inne głosy? Proszę bardzo, pan radny Strąk.
Ważnym punktem obrad były uchwały dotyczące szkół podstawowych i gimnazjum. Likwidacja szkoły podstawowej numer dwa rozpocznie się pierwszego września bieżącego roku. Obwód szkoły przejmie szkoła podstawowa numer trzy. Szkołę podstawową numer pięć przekształca się w szkołę o strukturze organizacyjnej klas jeden trzy, a szkołę podstawową numer trzy o strukturze organizacyjnej klas jeden sześć.
Sposób realizacji nowy, znaczy sposób funkcjonowania zakładu, który w planowaniu zarządu składałby się z Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej jako Zakładu Biologicznego.
Z dniem pierwszego września zakłada się publiczne gimnazjum numer jeden przy ulicy Wschowskiej piętnaście, dawna szkoła numer dwa, a gimnazjum numer dwa przy ulicy Poniatowskiej, dawna jedynka.
Zaopiniował pozytywnie nasz projekt reformy na terenie miasta wsi gminy Wolsztyn.
Gimnazja zostaną jeszcze powołane w Obrze oraz w Kębłowie.
Chciałem powiedzieć tak.
Leonora Mikołajczak, która u nas zajmuje się wycinką drzew, pan Adam Cichy, który jest właścicielem wałów, na których, znaczy się Wojewódzki Zarząd Melioracji i Urządzeń Wodnych.
Widzę, że chyba też stanie pod znakiem zapytania. Jeżeli można by było, nie oczekuję odpowiedzi w dniu dzisiejszym, tylko takie w imieniu własnym i dość dużego grona.